Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku. Pomału już kończymy przygodę, jeżeli chodzi o V osiem. Sprawdzimy dzisiaj sobie, czy to, co podejrzewałem, było prawdą. Odkręcimy sobie trzy, myślę, tutaj są dostępne spokojnie <clears throat> korbowody. Sprawdzimy sobie, w jakim stanie są tu panewki. Ja już te, do których mam dostęp, poluzowałem. Oczywiście ja już poza kamerą rozbiorę sobie ten silnik do zera. I moi drodzy, będą odcinki, będziemy robić z niego stolik. Idzie lato, więc stolik do grilla się przyda. Plan generalnie na ten stolik jest taki, żeby wszystko tutaj oblecieć srebrzanką. Oczywiście jak to zostanie tak pi razy oko wstępnie wyczyszczone, nie będzie to stolik, który będzie szedł gdzieś do domu, więc nie będziemy tutaj za bardzo przesadzać. Ile się da, tyle wyczyścimy, przelecimy srebrzanką. Na to pójdzie lakier bezbarwny. Dorobimy kółka, do góry pójdą tłoki, które będą trzymały nam jakiś blat. Coś mi tutaj chodziło po głowie, że znajomy ma stary stolik, więc blat jakiś się ogarnie szklany. I myślę, że z tego taki garażowy, fajny stolik wyjdzie. Ale nie przedłużamy, chodźcie bliżej, sprawdźmy, co w tych panewkach słychać. Przy okazji też powiem Wam, w jak prosty sposób, jeżeli nie chcecie całego silnika rozbierać, można sprawdzić, na którym tłoku tak naprawdę panewka ma luz, jeżeli już ją słychać, jeżeli ona klepie. Dobra, ja tutaj już te, do których jest dojście, mam poluzowane, więc odkręćmy sobie. Przyznam się, że jeszcze nie zaglądałem. Tylko sobie popuściłem, żeby było szybciej. Tutaj oczywiście była pompa oleju, która już jest demontowana. Dobra, jeden korbowód mamy. Odkręcamy drugą korbę.
I odkręcamy trzecią. Myślę, że już to nam jakieś info da, w jakim stanie tutaj to wszystko jest. Dobra, jak możecie zobaczyć, pierwsza panewka, no widać, że jest przytarta. Lecimy sobie dalej. Kolejna. Tutaj już temat, jak możecie zobaczyć, dochodzi do miedzi, czyli czasy świetności już ta panewka ma za sobą. Tutaj, jak możecie zobaczyć, są zamki, które w teorii zapobiegają obróceniu się takiej panewki. No, abyście widzieli lepiej. W teorii zapobiegają się temu, aby ta panewka się obróciła. W praktyce ona i tak się obróci, jeżeli już będzie na tyle zużyta. Lecimy sobie dalej. O, tutaj, no i tutaj mamy hit. Tutaj już jest obrócony temat. Zobaczcie, ile z tej panewy tutaj zostało. Nie wiem, czy to będziecie widzieć, czy nie będziecie. Mam nadzieję, że będziecie. Zobaczcie, tutaj, tutaj już sama panewka nie istnieje. Tutaj została już tylko blaszka. Postaramy się ją wydobyć, tą resztkę, abyście zobaczyli, co tutaj się stało. Tylko czy to się uda? Dobra, może po prostu potraktujemy to śrubolem. Może prędzej to jakoś wydobędziemy w ten sposób. Pchniemy sobie. Nie, no tutaj generalnie jest miazga, nie? Nie, no jest grubo. Jest w ogóle problem, żeby to wyciągnąć. O, wypadła. Zobaczcie, tyle zostało z panewki. W jakim stanie jest wał?
No wał też jest porysowany, jak ta panewka, która była z drugiej strony. No powiem Wam, że z drugiej strony panewki nie ma w ogóle, zostało to do końca przemielone, więc tak naprawdę, no co Wam mogę powiedzieć. Te panewki tutaj z tych korb w porównaniu do tej panewki, no to jest fabryka, nóweczka, można powiedzieć. Wyjmijmy sobie cały tłok i zobaczcie, tak wygląda, zobaczcie, tak wygląda stopa korbowodu. Ona I zobaczcie, tak wygląda stopa korbowodu, ona również jest cała porysowana. Więc co, moi drodzy, myślę, że odcinek będzie szybki, ale treściwy. Od początku obstawiałem, że opiłki, które pochodzą stąd, będą pochodziły albo z panewek, albo u góry z wałków. Wałki okazały się być w porządku. Jak widzicie, wina była w samej panewce. Tak naprawdę, co tu się stało? Nie wiadomo, w każdym razie wiadomo tyle, że panewka w tym miejscu nie istnieje. Tutaj te panewki wyglądają w miarę ładnie, reszta pewnie też będzie w miarę ładna, jednak tutaj no, jedna panewka nie istniała, z drugiej zostało to, co zostało. Więc e, co Wam mogę więcej powiedzieć? Właśnie, ja wcześniej o tym wspominałem, wspomnę Wam jeszcze raz. E, jeżeli macie zwykły silnik, czterocylindrowy, dajmy na to jakąś benzynę, e, coś Wam gdzieś tam poklepuje, chcecie sprawdzić, czy to jest e, faktycznie panewka, najłatwiej wykręcić sobie świecę, ustawić tak, aby osiągnąć tłokiem górny martwy punkt i kawałek opuścić go na dół. On musi schodzić na dół właśnie po to, że jeżeli śrubokrętem pchniecie ten tłok na bok, na dół, będziecie słyszeć takie charakterystyczne, metaliczne stuknięcie i to jest, jeżeli macie fajny dostęp, najszybszy, najlepszy patent, aby sprawdzić, jeżeli podejrzewacie, że coś klepie i że to jest panewka, właśnie na którym cylindrze ta panewka klepie. Jeżeli takie odcinki Wam się podobają, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the